Ewcia Marchewcia. To jest mój skinek.
Kula jestem.
Tak serio mam rude włosy.
Cyberprzestępcy wciąż wymyślają nowe sposoby zdobycia twoich pieniędzy.
Ewcia Marchewcia. Dzisiaj gramy sobie w Tower of Hell. Jeśli chcecie, żebym zrobiła Q&A, to piszcie pytanka w komentarzach.
Od ciebie. Na przykład, gdy kupujący w internecie wysyła ci link do
Nie umiem w to grać.
Klikając w link, pomagasz się okraść.
I wpadajcie też na kanał Wika Pikselka, tam są mega fajne filmy.
Wejdź na dbamoswoje.pl i zobacz, jak chronić swoje pieniądze.
Ewcia Marchewcia. Możecie, jestem marchewa.
Tak dużo zabawy oznacza dużo bardzo brudnych ubrań.
<laughs> Kurde, wreszcie.
Uporaj się z tym z łatwością z e-aromaterapia.
Kiedyś mi się uda.
Kapsułki dla czystego prania już w 20 stopniach i długotrwałego zapachu, który wprowadzi cię w dobry nastrój.
Kurczę. Ewcia Marchewcia. Jestem Ewcia Marchewcia.
Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Jestem Ewcia Marchewcia.
Nowa, nowa. Od czwartku w Kauflandzie kawa rozpuszczalna Jacobs, opakowanie 200 gramów, tylko 29,99, a papier toaletowy Velvet 16 rolek, jedynie 13,99 z Kaufland Card.
A tak serio?
Wszystko mam. Kaufland.
To jest mój drugi kanał, jestem Wika Pikselka, ale moje drugie imię to jest Ewa właśnie. Jestem Ewcia Marchewcia. <laughs> Za pierwszym razem.
Czas na
Uj, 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 uj.
Kiedy dobre naczynki pozostawiają po sobie czas dać z siebie wszystko z żelem Persil.
Ewcia Marchewcia gra Na dworze są.
Skuteczne
I co, i przyjdą.